Tak na styk praktycznie, no. Prawie ostatnia zimowa orka. Nie? Dobrze, że teraz da się jakoś tutaj wyjechać pod tą górę. Troszkę przeschło. Tutaj płytko orą, bo tutaj piasek się goruje strasznie. Spłycony jest ten pług, żeby tak głęboko nie rył, a i tak widać, jeszcze piasek się wyciąga. Karolinka zagląda, gdzie to koło się kręci, nie? Kochanie, tak? Coś mówi, mamo. <laughs> No. I tato jeździ tam i z powrotem, tam i z powrotem. No. Wjeżdżam i od razu muszę blokady na cztery koła wciskać. To jest łąka, to na mokro jest jak nie wiem, ale tylko kawałeczek, to już tak się przedtem ledwo wyjechałem. O.
Tato tam jest? Robi brum brum? Tak? Tato. No? Tam robi? Tam.
Papa?
Pieluszki przeznaczone nie są dostępne w sklepach.
Tato jedzie.
Przekazujemy je bezpłatnie na oddziały intensywnej terapii noworodka.
Tak to idzie, pod górkę pomału. Jakoś się wygrzebuje, powiem wam tak. Większe pół pola na dotyk drzew. To było orane z górki, tylko w jedną stronę. Tato po prostu orł, cofał ciągnikiem i z góry na dół było orane. No ale parę dni postało jeszcze. I już jakoś się wygrzebuje, bardzo powoli tak. Ale jakoś się, ale tu już jest mniejsza górka, o tak, to jest mniejsza górka, tutaj to jest bardziej prosto, a tam to jest taki brzuch mocny. No i oczywiście blokada musi być. Tutaj się blokadę włącza. A można ją wyłączyć, tylko hamulec nacisnąć i już jest wyłączona, rozblokowane są mocno. No i tyle zostało na tej działce do orania na zimę. Jeszcze będę miał jedną działkę hektarową, ale tam muszę wykarczować krzaki i zrównać skarpę, bo został spłycony z tego względu, że ta górka jest piaskowa mocno. To jest bardzo, znaczy tak jak każde pole specyficzne, czyli na dole mamy, zobaczcie, ciężką ziemię, taka typowo łąkowa, ciężka. Tutaj mamy, nie wiem, koło trzeciej klasy pewnie, a tam już mamy piasek. I tak to jest. I trzeba wiedzieć, co siać na tych górach, no bo nie wszystko się udaje.